Numer osiemnaście, gadu gadu, zapraszamy do licytacji na osiemnasty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, więc to jest naprawdę bardzo atrakcyjna rzecz, już nie mówię o samym gadu gadu, już nie mówię o tym numerze, ale naprawdę wielki symbol w tym, że w osiemnastce i numer osiemnasty możecie mieć ten numer dla siebie. Gadu gadu, czyli możecie rozmawiać przez cały rok o najróżniejszych sprawach, ważnych pierdołach oraz tych przyjemnych, o tych nieprzyjemnych, ale także o donosikach i o tych sytuacjach, gdzie ktoś kogoś zawiadamia o czymś. Gadu gadu to jest naprawdę fantastyczna historia, która jest razem z nami od samego niemalże początku, gdy powstało gadu gadu. A wtedy się do nas zgłosili, a my licytujemy każdy numerek z wielką radością. Numer osiemnasty tym razem na waszych oczach będzie licytowany podczas osiemnastego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a namawia was ja, Jurek Owsiak, który osobiście znam Stanisława Mikulskiego, czyli naszego wspaniałego kapitana Klossa.